Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Settlers. Powiem wam, że miałem długą przerwę od Settlersów, od nagrywania, chyba z 2 tygodnie, bo miałem tyle odcinków na zapas nagranych i ostatnio głównie na Good Game'ie się skupiłem. Ale trzeba pomału nagrać nowe odcinki i w ogóle pisaliście w komentarzach, że za cicho dialogi. Faktycznie one były strasznie cicho i było słabo słychać, także bardzo was za to przepraszam. W ustawieniach już zmieniłem opcję dźwięku, żeby mowa była głośniejsza, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie działać i że już nie będzie problemów. A teraz tak, co myśmy ostatnio zrobili? Ostatnio tak, no wiem, te nieszczęsne mury, prawda? No pewnie, że tak. Musimy zbudować sobie mury, gdzieś, nie gdzieś. No to zróbmy to. Może się uda w końcu, kto wie. O, czym się obracało? A, okej, shiftem. Zobaczmy, czy tak się da. Czy się nie da. Jak się nie da, to... O, tu się da, a tu? Panie, no w końcu. Ja wiedziałem, ja potrzebuję po prostu mieć długą przerwę od Settlersów, żeby udało nam się zbudować to, co ma się nam udać zbudować. Czyli tutaj w tym wypadku mury. Sprawdźmy sobie jeszcze, czy jesteśmy w tym miejscu odgrodzeni wszędzie. Chyba jesteśmy, no nie? No, na pewno. Na pewno jesteśmy odgrodzeni, także tutaj problemu nie ma. Jeszcze musimy tylko tutaj zbudować jakąś tą...
Nasz magazyn jest pełen.
Pełen magazyn znowu, ale chyba był głośniejszy teraz ten głos, no nie? Tak mi się wydaje, że chyba teraz będzie dobrze słychać. Dobra, jeszcze musimy tutaj zrobić jedną bramę i tak dalej. Więc to zrobimy. Tylko troszkę kamienia musimy jeszcze nazbierać, bo to nam bardzo mozolnie i pomału szło. Bardzo pomału szło. Magazyn pełny, no tak. A czy możemy handlować? Oczywiście, że nie możemy handlować, więc... Ile mamy tych z jelonków? Chata myśliwego jeszcze nie ulepszona nawet. Druga tutaj. To zróbmy jeszcze jedną rzeźnię, żeby jedzonko było. Czy ja wziąłem rzeźnię? Nie pamiętam. Tak, rzeźnia. I jeszcze jedne. Niech będą w takim razie ciuszki, bo to będzie podstawa w niedalekiej przyszłości.
A, dobra, zróbmy tak, o. No, tu będzie strasznie ciężko budować potem, bo tu widzę, że wąsko będzie, mało miejsca, chociaż... Nie no, tu trochę będzie tego miejsca może jakoś to... Nie, dobra, pomyślimy jakoś to się zrobi, także spokojnie. Teraz tak, gdzie są nasi żołnierze? Czyżby już padli? Mhm. Nasi żołnierze padli, a tego terenu nie zajmiemy, bo tutaj są te, tak? Super.
Jesteśmy w drodze.
Więc, no cóż, nie wydobędziemy chyba za dużo tego żelaza. Nie no, pomyślimy zaraz oczywiście jeszcze, jak to zrobić. Mamy 20 żelaza, ok. Musimy wyrzucić trochę drewna. I musimy chyba zamek ulepszyć, nie? Żeby móc awansować wyżej. Czy jak?
Zostałem zaatakowany.
O.
Wedle życzenia.
Dobra, Hakim, nie łaź tu.
Nasz magazyn wedle życzenia.
Jest pełen.
Nie łaź tu, Hakim, ale moment, czemu my nie możemy jeszcze awansować? A, no tak, 1 na 2, dobra, jestem ślepy. Dobra, ulepszamy zamek. Potem może magazyn by się ulepszyło. Przydałoby się
Tak.
ten magazyn ulepszyć. Dobra, ale póki co, Hakim, chodźcie przejdź tu.
Na twój rozkaz.
Bo tu jakaś różowa frakcja jest, widzę, jakaś wioska pewnie będzie.
Tak, mój panie.
No, wydaje mi się, że zdecydowanie głośniejsze teraz są te dialogi, także nie będzie problemu. Dobra, jesteśmy odgrodzeni z tej strony, jesteśmy odgrodzeni z tej strony, ale ile ja się umordowałem, żeby ten mur tu zrobić, to po prostu... Aha.
Jak rozkażesz.
Ryan over the Sea Chapel. Ale Ryan over the Sea było w tym. W pierwszej misji chyba.
Natychmiast.
To są wrogie te jednostki chyba, to są Szkarłatnej Sabatt, tak mi się wydaje. Ciekawe, czy sobie je... No pewnie, że sobie je przekabacimy.
Chodź do nas. Nigdy się nie poddamy.
Wiesz, że chcesz.
No i super. Pierwsza bitka, taka mała, na Na rozbudzenie po przerwie z grom. Może być. Dzisiaj planuję sobie zrobić też takie właśnie taką dłuższą sesję nagraniową, żeby mieć parę odcinków nagranych i żeby wam sukcesywnie każdego dnia tam po jednym odcinku wrzucać, no nie? Dobra, rozgromiliśmy ich, super. Wróćmy sobie do naszego tutaj zamku głównego, o.
Wedle życzenia.
Tu coś się chyba zbagowało w ogóle.
Witaj, rycerzu. Szkarłatna Sabatt nie pozwala, by kręciło się tutaj zbyt wielu obcokrajowców. Wróć później, gdy przekonamy się, że dobrze traktujesz swoich osadników.
Okej.
Mój panie, myślę, że wyższa godność uczyniłaby mnie jeszcze bardziej skutecznym, nieprawdaż?
A ja myślę, że za dużo narzekasz. Ale dobra, zaraz cię ulepszymy. Spokojnie. Czy ten teren jest nasz? Nie. To jest już tych tutaj. Dobra, awansujemy cię, Hakim, chodź tu.
Rzecz jasna.
Magazyn ulepszamy.
Nasz magazyn jest pełen.
Okej, i Biba.
Wiele razem przeszliśmy. Ta godność to dla mnie zaszczyt.
Dobrze. Jest super.
Hej, wygląda na to, że troszczysz się o swoich osadników. Uważamy, że jesteś godny zaufania i z tego powodu przychodzimy prosić cię o pomoc. Chcemy zrzucić okowy Szkarłatnej Sabatt. Pomóż nam pokonać jej żołnierzy w San Ramos.
Żołnierzy w San Ramos. Dobra, czyli tych żołnierzy, którzy tutaj stacjonują, okej. Ci, co nas zaatakowali chyba jakiś czas temu. Oni tu w ogóle fajne krówki mają, bydło i w ogóle. Dobra, czyli to... Tu niedźwiedź jest. Ty misiek. To ty nie atakuj misiek nas, bo... Ty atakuj misiek tamtych żołnierzy szkarłatnej. Patrz jaki misiek. Jak sobie hasa, misiu. Misiu sobie hasa, on nie do chaty tego idzie. Nie, dobra. Boże, Marek, skup się, bo nie wiem, o, idzie polować na jelonki. Nie, no dobra, Marek, skup się, kurde, bo... Co tu się dzieje? Nie, okej. Musimy zrobić teraz tych. Koszary. <gasps> Limit osadników. Poważnie? No to ulepszamy dalej. W takim razie. Matko, no faktycznie. Limit osadników żeśmy wyczerpali, ale teraz tak, ulepszyliśmy zamek, ulepszyliśmy magazyn, także wszystko pomalutku do przodu idzie. Jest git. Ta rzeźnia jeszcze jest nieulepszona. Tu jest piekarnia jakaś, jest 0, dwie piekarnie mamy, okej.
O, tu odkryliśmy jakiś teren nawet. I tu są bandyci też. I ten teren odkryliśmy. Tu sport. Tylko czy jakiś... Tak, to jest jeszcze jakaś inna frakcja. A bo tutaj sobie szedł ten chyba jakiś ziomek z tej wioski i to on nam odkrył. Ej, fajnie to działa. Ej, podoba mi się to, takie coś mi się podoba. Okej, wszystko ulepszone. Znaczy w sensie katedra to możemy teraz jechać z ulepszeniem pozostałych rzeczy. Jeszcze gospodarstwo, będzie więcej chlebka. W sensie pszenicy na chlebek. Drewna mamy sporo, ale zróbmy sobie trochę tych miotlarni. Tu by się przydało zrobić ścieżkę, no nie? Jakoś w ten sposób chyba. Chyba trzeba tak zrobić, mi się wydaje. Okej. Tu będzie miotlarz. I teraz pytanko, a my możemy z nimi handlować? Chyba możemy, więc w razie czego byśmy sobie coś kupili od nich, tylko jeszcze nie wiem, co będzie możliwe do kupienia. I teraz na pewno nie chcę się teraz z tą misją spieszyć. My ją pewnie będziemy długo bardzo rozgrywać. Musimy się jeszcze tutaj odgrodzić murem, trzeba o tym pamiętać. No i potem w przyszłości wytłuc tych ziomków. My Hakimem poczekamy, żebyśmy mogli przekabacić zbrojnych i wtedy zaatakujemy, no nie? Więc będzie git. No i przydałoby się ten teren zająć z żelazem, bo tu jest od groma tego żelaza, ale widzę, że my mamy póki co bardzo mało tego żelaza, no nie? Dobra, tylko jak to zrobić, żeby było... Ha. Niech będą tu koszary, niech będzie tutaj warsztat miecznika. O, okej. Obok pól uprawnych, a co tam? Bo czemu by nie? Hakim, jak tam twoja umiejętność? Nie, no tu się długo czeka. Długo się czeka, to jeszcze trochę poczekamy. No i dobra, no jakoś to idzie. Jakoś to idzie. Mamy już trochę tego kamienia. Spróbujmy sobie teraz zrobić może faktycznie ten mur. Nie tak chciałem. O, tak chciałem właśnie. Teraz pytanko, czy nam się uda. Tu można.
Nie, tu nie można. Moment. Cofnijmy sobie. No, trochę kamienia straciliśmy niestety. Ja zdaję sobie z tego sprawę, ale... Ach, no trzeba wyczaić tak, żeby dało się dobrze ten mur zrobić, no nie? O, stąd można poprowadzić. O, tylko dokąd? Dotąd. O tak. Spróbujmy tak zrobić. Sobie teraz, pomalutku. Czy tu się połączy? Połączyłoby się. I teraz, żeby tylko tu siadło. Nie, nie siada. Kurczę.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Dobra, spoko, to nie problem, ale... No to niedobrze, powiem wam, jak takie rzeczy się dzieją, to jest bardzo niedobrze. Kamienia straciliśmy tyle, że to jest paranoja jakaś. Nie no, dobra, trochę mamy. Dobra, zrobię kolejną miotlarnię. Tym razem tak tutaj. Ulepszmy sobie jeszcze to. No i teraz zastanawiam się, jak to właśnie zbudować, żeby to... Kurde, bo... Ciężko tu jest się odgrodzić jakoś sensownie, widzę. Bo znowuż robiąc tu bramę... Heh, nie ma opcji, żeby to jakoś się udało. Nie, nie, nie. Tu byśmy byli całkowicie odgrodzeni, no nie? To by tak być nie może. No widzicie, kurczę, tu się udało fajnie za pierwszym razem zrobić. No nie, ale tutaj już tak fajnie nie ma teraz. I ja się zastanawiam teraz, gdzie tu trzeba będzie tą bramę robić, czy jakoś całkowicie w ogóle... Nie tak, czy całkowicie trzeba będzie ją robić tak, nie wiem, aż tutaj jakoś daleko? No jak zrobiłbym tak daleko bardzo.
No tu niby siądzie, ale wtedy tutaj. No i wreszcie, o panie. Ale musiałem się skupić. Nie wiem, no trzeba było strasznie głęboko tą bramę zrobić, żeby to się udało w ogóle, więc no.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Znowu ziomek, dopiero co nie miałeś. Robi się wszystko. Jest git.
Mur wokół naszego miasta jest gotowy. Teraz nasi osadnicy są bezpieczniejsi. W pełni nam ufają. Nie możemy ich zawieść.
Zgadzam się z tobą, nie możemy.
Ten słabeusz próbuje założyć bazę i podważyć mój autorytet. Nie toleruję żadnych form buntu. Żołnierze! Zniszczcie miasto najeźdźców!
Mhm. No i tego się bałem, że zostaniemy zaatakowani zaraz.
Tak.
To niedobrze.
Tak. Chodź do nas. Na front, że chcesz.
Wiesz,
To tylko czterech ich było. O nie, niedobrze. Ale się tłuką.
Na front!
Dobra, wy też.
Po wypędzeniu żołnierzy Szkarłatnej Sabatt znów jesteśmy wolni. W nagrodę San Ramos będzie wysyłał wam dobra.
To...
Wedle życzenia.
Nie możemy dotrzeć do miejscowego portu z powodu bandytów. Szkarłatna Sabatt nic nie robi, aby ich powstrzymać. Czy możesz nam pomóc?
Okej. Tylko gdzie? A, tych bandytów. No dobra. Zajmiemy się tym oczywiście, ale pomału. Najpierw musimy
Natychmiast.
zająć się naszym własnym miastem.
Jesteśmy w drodze.
Tu widzę, są krówki do kupienia. Fajnie, ale czy my będziemy mieli miejsce gdziekolwiek je trzymać? To jest pytanie, nie? No właśnie.
Tak.
Nie no dobra, jakby brakowało żywności, to będziemy tu łazić i kupować te kiełbasy i ser, bo widzę, że mają to i to, więc będzie dobrze.
Tak, mój panie.
A tych chodźmy sobie...
Natychmiast.
Osiągnąłem wiele. Z wyższą godnością będę w stanie osiągnąć jeszcze więcej.
Hakiem nie przerywaj mi. Tych chodźmy sobie teraz dorekrutować. O.
Jesteśmy w drodze.
Może być. I mamy cały batalion.
Natychmiast.
Także gites.
Tak, mój panie.
Tak.
No i teraz dobra, to Hakim, chodź. Ciebie awansujemy.
Tak.
O.
Jesteśmy w drodze.
Na barona.
Zawsze będę czynił wszystko, aby jak najlepiej ci służyć.
I postaramy się teraz odbić ten teren od bandytów, bo potrzebujemy tutaj dużo żelaza mieć. To nie ulega wątpliwości.
Hola, wydaje się, że jesteś zdolny i sprawny w rozwiązywaniu problemów. Może dasz radę pomóc?
O, to ten klasztor, fajnie.
Pomóż nam, panie rycerzu! Nie możemy dłużej żyć wyzyskiwani przez Szkarłatną Sabatt. Pokonaj jej żołnierzy w Gran Lorcha, a przyłączymy się do ciebie. Bardzo dziękujemy. Teraz, gdy pokonałeś żołnierzy Szkarłatnej Sabatt, znów możemy oddychać pełną piersią. Znów jesteśmy wolni. W nagrodę Gran Lorcha będzie regularnie wysyłać ci dobra.
Okej, ale widzę, że...
Lugar del Cid to terytorium pomiędzy naszą wioską a Santa Cotillas, które kontroluje handel pomiędzy nami. Jeśli zdołasz zająć ten posterunek i terytorium, będziemy mogli znowu handlować bez przeszkód.
Okej, ale widzę, że tu się nieciekawe rzeczy dzieją teraz. Niestety. Bardzo nieciekawe. My tu tracimy żołnierzy zaraz. W masakryczny sposób. Dobra, zbieramy tego tarana
Jesteśmy w drodze.
i uciekamy.
Tak, mój panie.
Jak rozkażesz.
Wózek, chodź tu też.
Jak rozkażesz.
Chowajcie się wszyscy. Okej. Uff, udało się, ale sneaky akcja była. Porwaliśmy tego tarana.
Natychmiast. Rolnik nie ma pola uprawnego.
I <laughs> porwaliśmy im tarana i żeśmy się schowali z powrotem.
Na twój rozkaz.
Dobrze, trochę straciliśmy tych żołnierzy naszych, ale oni mieli o wiele więcej. No bez łuczników jeszcze jest ciężko. Więc trzeba teraz łuczników zrobić. I warsztat łuczarza. O, okej. Dobra, chodź kolejny batalion.
Natychmiast.
I ulepszajmy sobie po kolei. Magazyn, potem katedrę i potem zamek. Myślę, że tak będzie dobrze.
Jesteśmy w drodze.
I teraz tak. Tego już nie pilnujmy.
Rzecz jasna.
Właśnie, koniec z żelazem.
Tak.
Nie tak, trzeba tak. Aha, i tak, okej.
Na twój rozkaz.
Okej, 4 bataliony prawie całe, więc myślę, że będziemy mogli pomału iść na tych bandytów.
Tak.
No bo to jest jednak przymus, znaczy no konieczność. O, zioła nam wysyłają.
Przybył wóz z zasobami.
Cieszy mnie to niezmiernie. To ja może aptekę jakąś zbuduję jedną, bo to będzie też jednak ważne chyba, nie? Jeszcze jedną miotlarnię może zrobimy. Tu się nie mieszczą te budynki, patrzcie. Dobra, będzie tak. Bokiem stał, a co? Koślawo, bo koślawo, ale będzie przynajmniej. I mamy wóz z taranem. Dobra, to też jest ważne. Niech sobie na razie stoi pod zamkiem. Będziemy sobie pod zamkiem składować machiny oblężnicze.
Przybył wóz z zasobami.
Cieszę się niezmiernie. Magazyn ulepszony. No, troszkę jeszcze brakuje kamienia. Ale chyba... O, 101 tutaj jeszcze jest ile? 123, panie, to tyle mamy tego, że... I w ogóle mamy parę zadań do wykonania. Ten posterunek musimy zająć, okej. Zniszczyć w sensie, więc no, będzie co robić. Misja będzie długa. Dużo ogrywania będzie. O, o.
Atakują nasz posterunek. Jesteśmy w drodze.
Nie gadajcie.
Straciliśmy terytorium.
Nie wierzę.
Wedle życzenia.
Ej, no. Bez jaj. No, nie wierzę, panie. Nie no, tak się bawić nie będziemy. Nie ma opcji, nie, nie. My to odbijemy oczywiście, ale najpierw musimy koniecznie odbić tutaj ten teren, więc zaatakujemy sobie bandytów, poniszczymy ich budynki. Jeśli chodzi o limit ludzi, na razie spokojnie. Żołnierzy mamy mało, więc trzeba będzie sobie zamek ulepszyć, ale się nie da. Oj, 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 robi się nieciekawie. Okej. Tutaj sobie zakończymy odcinek. I w następnym odcinku myślę,
Przybył wóz z zasobami.
że rozpoczniemy od ataku na ten teren, żeby go zająć, pozbyć się bandytów.
I postaramy się potem odzyskać z kolei to terytorium, bo widzę, że dzieje się tutaj, oj, dużo się dzieje i jest nieciekawie. Także póki co, wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.